Siema, jestem Pakil, a to jest kolejne wyzwanie, czyli skoki z konia na jadący pociąg. Akurat mam farta, że mi się zrespił. Ale też wam pokażę jeden taki trik. Teraz na konia można. Skocz na konia, skocz na konia. Dziwnie to wyglądało, ale się udało. Jeśli nie macie takiego farta jak ja, mówiłem to już w odcinku, jak pokazywałem, jak zabić ptaki z jadącego pociągu, czyli po prostu teleportujemy się poprzez szybką podróż na rancho MacFarlana. Tam jest jakieś 90% szans, że wam się ten pociąg zrespi. Więc komentujcie, subskrybujcie, już się z wami żegnam. Trzymajcie się do następnego wyzwania. Cześć!